I'm just waiting for that drilling break. That's all I'm waiting for.
Czekam na przełom.
I want to watch that Kelly drop a few feet.
Wiertło powinno się zapaść metr czy dwa.
It's stressful when you're trying to find something and it's not happening.
Gdy poszukiwania nic nie dają, pojawia się stres.
Been through this before in the oil field, and it always ends up happening at like 3 o'clock in the morning, and you're waiting for this pay zone to come in, and sometimes it does and sometimes it doesn't.
Widziałem to na polach naftowych. Bywa, że odwiert trwa do 3:00 nad ranem i wszyscy czekają. Czasem się udaje, a czasem nie.
Duane, we're feeling vibrations. We may be on something here.
Czuję wibracje. Chyba coś mamy.
Feels like the ground is shaking, boy.
Ziemia się trzęsie.
That's a whole different ball game.
To zupełnie inny dźwięk.
You know, you can feel it on your feet.
Czuć to pod stopami.
I mean, hell, man.
Yeah.
I hit something!
What you got?
Trafiłem na coś.
What you got?
Co jest?
I think you might have had a drilling break.
Chyba mamy przełom.
Yeah, look at how high the water level is.
Wysoki poziom wody.
Did you feel a drop, a sudden drilling break there?
Poczułeś, że wiertło się zapada? Coś w tym rodzaju.
That's what it looked like to me, yeah.
Tak to wyglądało.
Hey, Duane, we had a drill break here, significant, maybe 5 foot.
Mamy przełom. Z 1,5 metra.
So we're into something here.
Coś tu jest. Już idę.
Oh, there it is.
Zobacz.
That water is just flowing in.
Napływa woda. Widzę.
Yep.
I think we're on the void.
Znaleźliśmy jaskinię.
There's a lot of water down there, isn't there?
It's just coming in.
Sporo tam wody. Wciąż napływa.
I think we may be in it.
There you go. You see it?
Jesteśmy w środku.
Listen to that. Listen to that.
Słyszysz?
That's the water in the cavern.
To woda w jaskini.
I tell you what, this is huge.
I know you have, Duane.
Sukces. Wiem.
Even though it's not the dry entrance we wanted, the water means we've broken into the same cave again.
Choć nie jest to suche wejście, woda oznacza, że przebiliśmy się do tej samej jaskini.
So now we got a 30-foot vertical drop.
Mamy teraz 9 metrów pionowego odwiertu.
So I got a lot to think. But for right now, it's okay.
Jest o czym myśleć.
This is good.